Czego unikać na odchudzaniu? Karol Pieczka z tej strony, to kolejny odcinek podcastu Sekrety Skutecznego Odchudzania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o moim przypadku. Na moim przykładzie poznasz to, czego nie robię, czego unikam na redukcji, na odchudzaniu. Właśnie mija trzeci czy czwarty już miesiąc mojej redukcji. Schudłem kilkanaście kilogramów, jeszcze 3-4 kilogramy przede mną. I tak sobie pomyślałem, że często uczę innych ludzi, co mają robić, co stosować, jakich zaleceń się trzymać, aby schudnąć, pozbyć się brzucha i tak dalej. Jednak bardzo rzadko mówię na moim przykładzie, co ja konkretnie stosuję. Więc dziś właśnie o tym poznasz 7 wskazówek, czego unikać na diecie, czego ja unikam na diecie, aby właśnie skutecznie chudnąć. Wierzę w to, myślę, że zaczniesz szybko zauważać, że to, czego uczę, również stosuję w praktyce. I niektóre z tych pomysłów mogą być dziwne, mogą być trochę szalone, niezrozumiałe. Jednak jeżeli mnie znasz, to wiesz, że specjalizuję się w prostych i szybkich rozwiązaniach. Często wykupują współpracę u mnie ludzie, którym brakuje czasu. I dlaczego właśnie w takich ludziach się specjalizuję? No bo sam jestem taką osobą. Również mam mnóstwo zajęć, obowiązków, pracy i tak dalej, więc doskonale rozumiem tych ludzi, dlatego też jestem w stanie im pomóc. <clears throat> Poznasz zaraz 7 prostych, turbo prostych zasad, czego unikać na diecie. Dobrze, no to w takim razie przejdźmy do konkretów. Pierwsza wskazówka to ogranicz pieczywo. Ograniczam pieczywo, jeżeli jestem na redukcji, jeżeli chcesz schudnąć, to pieczywa prawie nie jem. Prawie. Bo w tygodniu zdarzy się, że zjem jedną, dwie bułki. Mało, prawda? No pewnie, że tak. I mnie to jak najbardziej wystarcza, bo węglowodany mam w innych różnych produktach, na przykład w warzywach, których jem bardzo dużo z kolei na redukcji. I najczęściej jak już jem jakieś bułkę, no to jest to pszenna bułka zwykła, nie jakieś tam wymyślne pieczywo. I jem pół bułki, najczęściej to jest około 40 gramów, na przykład rano do jajecznicy albo do szakszułki, bo to są takie dwa śniadania, które robię najczęściej właśnie, czyli jajka, bo jajka są genialnym produktem właśnie na diecie, między innymi na śniadanie. Bardzo często jem bez chleba, po prostu same jajka, jakieś warzywo, na przykład papryka albo pomidor, a zdarzy się również, jak mam ochotę, że tam pół bułeczki sobie do tego zjem. Kolejna wskazówka, druga, coś co ograniczam, będąc na diecie na redukcji, to jedzenie na mieście.
Posiłki na mieście, nawet te, które się wydają turbo zdrowe, nawet jeśli zamówisz jakąś sałatkę, słuchaj, z samych warzyw albo z krewetkami, która może się wydawać niskokaloryczna, to niestety najczęściej tak nie jest. Bo restauracjom zależy na tym, żeby to było smaczne, a nośnikiem smaku jest co? Tłuszcz. I dodają wszędzie, gdzie to możliwe, oliwy, masełka, oleju i tak dalej, i tak dalej, przez co to smakuje lepiej, ale ma też więcej kilokalorii. No i ciężko się doliczyć tych, ile tam tego masła jest, czy ile tej oliwy tam konkretnie jest dodane, więc nie jesteś w stanie tego zweryfikować. No a to spożywasz, więc łatwo wtedy, nawet jedząc coś zdrowego, powiedzmy, dostarczyć bardzo dużo kilokalorii, dlatego najczęściej unikam jedzenia w restauracji. Jak już to jest raz w tygodniu albo raz na 2 tygodnie, coś takiego. Kolejna wskazówka. Ograniczam alkohol. I jeżeli mnie znasz albo słuchasz gdzieś moich szkoleń, to pewnie wiesz, że często powtarzam, że nie prowadzę tutaj żadnego kółka AA i można pić wszystko. Można sobie wypić lampkę wina, czy kieliszek wina, tak, piwko, czy jakąś drineczka, czy gorzałkę i tak dalej. Nie ma problemu. Z tym, że warto wiedzieć, że 2 browarki to jest 500 kilokalorii około. To tyle samo, co tabliczka czekolady. Dwie małe lampki wina to 250 kilokalorii. A kieliszek wódki 25 ml to około 60 kilokalorii. A u mnie jest tak, że jak wypiję jedno piwko, no to najczęściej smakuje za drugim. Nie wiem, jak jest u ciebie. A dodatkowo, jak już wypiję, to wtedy mam apetyt większy i najczęściej bym zjadł sobie a to jakieś chipsiki, jakieś chrupeczki, a to jakieś paluszki, a jakieś orzeszki słone. Wtedy mam apetyt na jakieś słone przekąski i zamiast tych 500 kalorii z tych dwóch piwek, to zjem przez jeden wieczór 3000 kilokalorii, nie? No taka jest prawda, dlatego unikam picia alkoholu, choć ostatnio było to utrudnione dla mnie, bo przyznam ci się otwarcie, że od 4 tygodni jestem na... No właśnie, czuję się jak na wakacjach, bo wyjechałem do Bułgarii i wiele osób myśli, że jestem na wakacjach, a ja po prostu się tutaj przeprowadziłem. Nie będę się mówił o tym, dlaczego się przeprowadziłem. W każdym razie, no jest klimat sprzyjający ku temu i towarzystwo, znajomi, wiesz, żeby sobie tam dziabnąć, łyknąć trochę więcej, nie? W Polsce przez kilka miesięcy praktycznie nic nie piłem. I teraz już też wracam na te właśnie dobre tory, bo nie uważam, że picie raz w tygodniu to jest ok, według mnie nie. Więc wracam już na dobre tory.
I unikam, ograniczam, bo w ten sposób łatwiej mi schudnąć. Już pomijając fakt, że alkohol jednak rujnuje nasze zdrowie, no niezależnie od tego, w jakiej ilości on jest. Kolejna wskazówka. Czego jeszcze unikam na odchudzaniu, na diecie, to smażenia na oleju. I zgadzam się z tym, że oliwa z oliwek to są zdrowe tłuszcze, ale mała łyżka, taka łyżeczka mała, to jest 40 kilokalorii. No i pewnie się ze mną zgodzisz, że łyżeczka na dużą patelnię to jest nic. Więc najczęściej lejemy więcej tej oliwy, a mało tego, rzadko kto wlewa sobie na łyżeczkę oliwę i leje na patelnię, zgadza się? Więc łatwo jest dostarczyć dodatkowe 200-300 kilokalorii z samego oleju, z samego tłuszczu. Więc co robię? Najczęściej daję kilka kropel oleju na patelnię, czy oliwy i rozsmarowuję to ręcznikiem papierowym. Chodzi o to, żeby patelnia po prostu była nawilżona, żeby się tam nie przypalało nic. A pozostałą część tego oleju ręcznik papierowy wchłania, no i to wszystko wyrzucam do kosza i dzięki temu oszczędzam kilkaset kilokalorii w ciągu dnia właśnie z tłuszczy, z oleju. No bo zwróć uwagę na to, że przecież nie tylko obiad smażymy, podsmażamy. Bardzo często śniadanie również. Jak jajka sobie robisz, to też trzeba coś tam na tą patelnię, tak? Tej oliwy kapnąć. Więc bardzo często ludzie dostarczają 200 kalorii z samej oliwy na śniadanie, później na obiad kolejne 300 kilokalorii z samej oliwy czy oleju i masz dodatkowe 500 kilokalorii z samego oleju. No to nie pomaga, prawda, w odchudzaniu. Kolejna rzecz, której unikam, to tłustych mięs. Często powtarzam, że można jeść wszystko i chudnąć, no i to prawda. Jednak warto wybierać chude produkty, które mają mniej tłuszczy, a tym samym mniej kilokalorii. Na przykład nie jem mięsa z karkówki. Dosłownie nie jem. Mięsa z łopatki również nie jem. Mielonego z karkówki czy z łopatki też nie jem. Łososia bardzo rzadko. Makrele bardzo rzadko. Kiełbasy też no nie za bardzo. Po prostu tłustych mięs unikam. Więc co jem? No najczęściej jest to filet z indyka, filet z kurczaka, polędwiczka wieprzowa, schab, śledź, dorsz, krewetki. Jest mnóstwo chudych mięs, a ludzie myślą często, że że trzeba jeść głównie kurczaka z warzywami. No pewnie, że nie. Jest mnóstwo innych chudych mięs, które mają mało kalorii i ułatwią ci odchudzanie. Bo zwróć uwagę na taką ciekawostkę w zasadzie ci powiem, że na przykład mięso z karkówki wieprzowej w 100 gramach ma 260 kilokalorii. A wiesz, ile ma filet z indyka? W 100 gramach? 100 kilokalorii. Więc prawie 3 razy mniej. Więc mogę zjeść prawie 3 razy więcej mięsa, dostarczając tą samą ilość kalorii. No, 100 gramów karkóweczki to raczej się nie najem na obiad, ale już 300 gramów fileta z kurczaka czy z indyka, no to już kawał mięsa jest. Zgadza się? No właśnie, wybierając chude produkty, łatwiej jest mi schudnąć, jestem bardziej najedzony na diecie. Kolejna wskazówka, kolejna rzecz, której unikam, to napojów i soków. Nawet te najbardziej zdrowe, świeżo wyciskane soki, te, które kupisz tam w Biedronce, Lidlu, czy jakichś tam wyciskarkach wolnoobrotowych i tak dalej sobie robisz, to ja zgodzę się z tym, że one po części są zdrowe, mają tam różne witaminki i tak dalej, ale mają też dużo cukru, a cukier to cukier. I ciekawostką jest fakt, będziesz w szoku, że nawet 250 ml, czyli szklaneczka soku z pomarańczy, to jest około 112 kilokalorii. To tyle samo co Coca-Cola. To tyle samo co szklanka Coca-Coli. Rozumiesz? Tyle samo cukru. I co ciekawe, bardzo często, gdy jestem podczas budowania masy mięśniowej, gdy tych kalorii mam jeść dużo, na przykład 4000 dziennie, to właśnie soki, te świeżo wyciskane, wdrażam sobie do diety, prawie codziennie je piję, bo jedna butelka, taki litr soku ma około 400 kilokalorii. Więc łatwo mi to wypić, są tam jakieś witaminy, a przy okazji jest dużo cukru i dostarczam łatwo dużo kalorii. Jednak na redukcji nie jest to wskazane. Kolejna wskazówka, coś czego unikam, już siódma. Siódma rzecz, której unikam. Kurczę, wszystko ten Karol unika. No wbrew pozorom nie. Jem wszystko, dosłownie. Jem słodycze, na mieście zjem, wiesz, no nie ma takich rzeczy, których po prostu restrykcyjnie przestrzegam i czegoś nie jem. Po prostu jest wiele rzeczy, które ograniczam. Dzięki temu łatwo jest mi wytrwać na diecie. Jestem najedzony, mam możliwość kontrolowania apetytu, tak? No i łatwo mi schudnąć.
Kolejna wskazówka to unikam kaszy, ryżu i makaronów. Dużo lepszym wyborem są ziemniaki. Na przykład do obiadu robię sobie albo gotowane ziemniaki, albo w piekarniku sobie kroję tam na słupki czy na jakieś łódeczki te ziemniaki i oliwy, oleju w ogóle nie dodaję. Po prostu wrzucam takie, wiesz, suche ziemniaki i to też fajnie smakuje, tam 30 minut czy 20 minut w piekarniku i są rewelacyjne. Najczęściej jednak obiad jem bez ziemniaków, bez kaszy, bez ryżu, bez makaronów. Tak jest najczęściej, no taka jest prawda. Na przykład dzisiaj jadłem sobie wątróbkę z kurczaka. O, kolejny przykład chudego mięsa. Wątróbkę z kurczaka i do tego mieszankę mrożonych warzyw 450 gramów. Takie mieszanki, które sobie kupisz gdzieś tam w markecie, prawda? Wrzuciłem do garnka tą fasolkę akurat w tym przypadku dzisiaj. 450 gramów sobie to ugotowałem. Wątróbkę podsmażyłem na tej patelni posmarowanej olejem, tak? Z cebulką oczywiście, jak to wątróbka. No i później tą fasolkę przerzuciłem sobie do tej wątróbki. Wiem, dziwne połączenie, w każdym razie spełnia ten obiad swoje zadanie. Mi to smakuje, jest to szybkie w przygotowaniu, jest zdrowe i niskokaloryczne, no i rakieta. Rewelacja. Ile tego mięsa jem najczęściej na obiad? Około 500 gramów, więc dziś tej wątróbki również było 500 gramów. Nie dałem rady zjeść tego na raz. Więc połowę zjadłem, a połowę mam jeszcze na dalszą część dnia. Więcej takich wskazówek oczywiście, jeżeli chcesz, to mogę nagrać w kolejnych podcastach, tylko daj mi znać, czy taki sposób przekazu właśnie na moim przykładzie Ci się podoba. Czy w ten sposób opowiadanie o odchudzaniu jest dla Ciebie interesujące. Jeżeli tak, to daj znać mi w komentarzu. Poznałeś właśnie 7 prostych zasad na odchudzanie, których się trzymam podczas redukcji. Widzisz pewnie już, że to są turbo proste zasady i jeżeli chcesz więcej takich zasad poznać, to możesz zapisać się w opisie mojego profilu albo pod tym podcastem na cykl darmowych, bezpłatnych szkoleń. Tam dowiesz się, co jeść, czego unikać, co stosują moi podopieczni, jak przyspieszyć metabolizm, jak ograniczyć apetyt i tak dalej, i tak dalej. Do tego Cię zachęcam. Z tych szkoleń skorzystało już prawie 200 tysięcy Polaków. Zachęcam Cię również do komentarza i jeżeli Tobie również przyczyniłem się, dołożyłem cegiełkę do Twojego odchudzania, to będę wdzięczny, jak napiszesz do mnie w prywatnej wiadomości na Instagramie albo na Facebooku, Bo to miłe, że codziennie dostaję kilkadziesiąt wiadomości. Karol, dzięki twojej diecie schudłam tam 15 kg. Dzięki twoim szkoleniom schudłem 7 kg. Dzięki twoim poradom mam minus 60 kg. I takich wiadomości mam dziesiątki dziennie. Czasem aż mi głupio wstawiać kolejną opinię, bo aż za dużo tych opinii jest. W każdym razie to mnie mobilizuje do dalszej pracy. A część z tych opinii również udostępniam i w ten sposób inspirujemy innych ludzi do dbania o swoje zdrowie i sylwetkę. Dobrze, to tyle, co chciałem powiedzieć. Jeżeli taki rodzaj podcastu Ci się podoba, ten sposób przekazywania informacji na moim przykładzie, bo dziś trochę tak było restrykcyjnie, prawda? Tego nie jem, tego nie ograniczam, to ograniczam, tamto unikam. Jednak jest dużo, dużo jeszcze innych przykładów, które mogę Ci podawać jeszcze czego unikam albo czego jem właśnie więcej. Jak to się dzieje, że jestem najedzony wręcz na żarty, a mimo tego chudnę? Możesz się dowiedzieć, jeżeli taka forma przekazu Ci się podoba, to zostaw właśnie komentarz, wtedy będę wiedział, że takich informacji chcesz, takich materiałów więcej. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach podcastu Sekrety Skutecznego Odchudzania. Cześć!